James Gunn to człowiek, który rozumie, o co chodzi w superbohaterach i rozumie, o co chodzi w Supermanie. Dlatego ten najnowszy Superman, który cały czas możecie zobaczyć w kinach, jest naprawdę przyjemnym filmem. Nie mówię, że to jest coś, czego nigdy w życiu po prostu nie widzieliście, więc musicie zobaczyć. Nie, to jest dosyć typowy, powiedziałabym, film superbohaterski, tylko że po prostu dobrze zrobiony, który daje satysfakcję w momencie, w którym go oglądacie. W tym filmie James Gunn zakłada, że my jako odbiorcy wiemy, kim jest Superman i po prostu wrzuca nas w sam środek jakiejś akcji i ciągnie tą akcję dalej. Jest to więc film, w którym jest naprawdę bardzo dużo akcji, w którym non-stop coś się dzieje, ale mimo tego James Gunn w dalszym ciągu miał czas, aby dobrze przedstawić postacie poboczne. I ten film moim zdaniem w dużej mierze działa właśnie dlatego, że postacie poboczne są dobrze zbudowane i Superman ma się od kogo odbijać. Sam nasz główny bohater to jest postać naprawdę sensownie rozpisana. Wydaje mi się, że trudno jest go nie lubić. Widzimy, że jest to po prostu osoba z dużym serduchem, ale jednocześnie jest to dosyć mocno podkreślone, że on jeszcze ma przestrzeń, aby się rozwijać. Że jest to postać, która musi trochę dojrzeć, nim będzie takim, wiecie, serio sensownym superbohaterem. Nie, że teraz nie jest sensownym superbohaterem, bo ratuje ludzi i naprawdę bierze jakby pod uwagę to, aby nikomu nie stała się krzywda, ale po prostu czasami postępuje lekkomyślnie. Moim zdaniem absolutnie fenomenalną postacią jest jego dziewczyna, która w przeciwieństwie do naszego Supermana jest osobą trochę bardziej stojącą na własnych nogach, która też nie jest przekonana, czy w tym związku na pewno da sobie radę, ale jednocześnie jest to ta silna kobieca bohaterka, która jest dziennikarką, która drąży prawdę, która dostrzega szczegóły, jest bystra, jest świetnie zagrana i generalnie ja takie postacie kobiece chcę widzieć w filmach. Jako osoba, która kupę życia spędziła z psami, bardzo doceniam też kreację Krypto, bo Krypto to jest świetnie napisany pies, który jest tym ekstrawertycznym psem nie radzącym sobie z emocjami. I tak ja wiem, że tutaj w tym filmie to się pojawia przede wszystkim jako, wiecie, element komediowy, który jest wygrywany non-stop na siłę, ale to jest naprawdę dobrze rozpisany pies z tym typem charakteru. Fabularnie jest tu oczywiście trochę absurdalnie, ale moim osobistym zdaniem kino superbohaterskie nie musi się tak, wiecie, w 100% trzymać kupy, zwłaszcza jeśli jesteście wciągnięci w fabułę, zwłaszcza jeśli macie wiarygodne relacje pomiędzy postaciami, macie wiarygodne postacie i w momencie, w którym te sceny akcji po prostu same w sobie działają. Ja się po prostu w trakcie dobrze bawiłam. Jeśli więc macie wątpliwości, czy na ten film iść, czy nie, to moim zdaniem iść.